Szybko! Szybko na motel, póki żyjemy, do przodu. Jestem solo na mapie, na motel. Ty, pokój dwieście jeden na motelu, to gdzie to jest? Chyba wiem gdzie, tam chyba u góry będzie. Na motel, bo ja solo jestem. Jeżeli się nie mylę, to dwieście jeden to jest tutaj, nie? A zobaczmy, co jest w środku w ogóle, bo ja tu jeszcze nie byłem. Sejfik tutaj jest, proszę bardzo. O, o.
Can't even take a couple of hits. ¿Quién es el pendejo que se atreve?
Mamma mia! Dużo botów. Chyba koleś się zdziwił, mi się wydaje, jak tu podbiegł. Chyba miał takie lekkie zdziwko, że te drzwi są otwarte. Tak mi się wydaje. I tam już dwóch, dwóch było tam, nie? Jednego... Jednego zabiłem, bo tutaj się zdziwił koleś, drugi generalnie jego teammate najprawdopodobniej. Na tym motelu może się dużo teraz dziać, mi się wydaje. A daj mi to w ogóle. C M S-ika mamy tutaj, ale nowego C M S-a, czy ja chcę nowego C M S-a? Możemy zrobić coś takiego, damy to tutaj, damy tutaj C M S-a, damy sobie tutaj. A, no i w sumie to możemy dać tutaj nawet, nie? dziesięć tysięcy, dobra, okej.
Są boty albo bossy. A, to mi daj, to mi daj. W ogóle największy plecak koleś miał. Dawaj mi ten największy plecak. Oczywiście, że biorę go. Tego w sumie możemy złożyć i możemy sobie go tutaj zabrać z powrotem. Mosinowiec pewnie sto tysięcy za hełm? Dawaj mi, on jest chyba lepszy, mi się wydaje, niż ten mój. Coś mi się wydaje, że ten hełmik jest lepszy niż mój, bo mój jest warty tylko pięćdziesiąt pięć tysięcy. Więc wydaje mi się, że jego hełmik chyba będzie lepszy. Pancerz poziomu czwartego. Okej, jego teammate tam leży, więc sobie go potem prze... przeszukamy. Dobra, jedynie wiesz co zrobimy? Ten hełmik jednak wywalimy, bo jestem moc-, mocno obciążony jestem przez to, że ten hełmik mój mam, nie? Na sobie. Dobra. Okej, tutaj nie będę lutował. To strzela. Kurde, ja tam nie widzę tej czerwonej kropki, ty. Dobra. Dostał. Coś tu jest. Albo boty, albo mamy graczy. Chyba będą gracze. Czy mam kasę, żeby wyjść? Mam dziewiętnaście tysięcy. O! Coś się dzieje.
No właśnie zapominam, żeby ze sobą wziąć, nie? Tą kaskę, bo ona się przydaje czasem. Ona się czasem przydaje, ta kaska. sześćdziesiąt pięć tysięcy. Powiem szczerze, sześćdziesiąt pięć tysięcy jest więcej warte niż te itemy cztery jakby w sobie, nie? Jest więcej warte to. Także wezmę sobie tak, wezmę sobie tak. No, coś mamy w razie W, gdybyśmy padli, to coś mamy zasekurowane, tak? To nie jest tak, że padamy i nic nie mamy z tego rajdu. Coś jednak wyniesiemy z tego rajdu, zawsze trochę odzyskamy kasy, czy to tam powiedzmy kasy, nie wiem, za broń, za amunicję choćby nawet, nie?
¿Mis orejas? Something wrong with my ears?
Mysurychas? Kurde, wiecie co? Trochę się boję. Uh, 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 uh. Mysurychas? Ty co masz w ogóle broń? O, ty masz fajnego kałacha chyba. Wolę chyba być w środku, mi się wydaje. Na razie. Pozamykamy sobie tutaj drzwi, bo wydaje mi się, że tutaj się szykuje jeszcze nie jedno P V P na tej mapie aktualnie. Tak mi się wydaje. O, co to ma być? sto dziewięćdziesiąt tysięcy, ty. Jak to jest sześcioslotowe, sto dziewięćdziesiąt tysięcy. No to jest więcej warte, nie? Niż to, to wszystko wie, to wszystko jakby razem wzięte. Te, te ups. Te ups to jest więcej warte niż ta amunicja i to wszystko razem wzięte. Więc bierzemy tak, bierzemy tak, no i tyle. No i mamy powiedzmy sto dziewięćdziesiąt tysięcy zasejwowane w razie W, no oczywiście, nie? W razie W. Trzeba, wiadomo, dosejwować sobie jak najwięcej kaski możemy, póki, póki żyjemy, powiedzmy, nie? Póki żyjemy. Mogę wychodzić? Teoretycznie tak. Ale z drugiej strony jeszcze tam jednego gracza mam, którego zabiłem.
Cześć, siemanko Mateuszu, witam na kanale. Oho, chyba mnie wiedzą. Oj, coś czuję, że chyba... Chyba mi się wydaje... Koleś chyba wie, że ja tutaj jestem. Albo to bot. To może być albo... Albo bocik, albo gracz. Ale obraca się w kółko, mi się wydaje. Obraca się lewo, prawo. To wydaje mi się, że bardziej będzie bot niż gracz. Gracz by się raczej nie obracał w kółko. Dobra, nie było tematu. On przeżył te strzały w głowę? Kurde, kilkama nie zobaczyłem, ale zaraz zobaczymy, ile ja mu w ogóle zadałem tego damage'u. Już ja mu po głowie zacząłem strzelać.
osiem pięć pięć, czyli ta sama amunicja, którą ja strzelałem do niego. I zobaczmy. Aha, no to w głowę w ogóle nie weszło z tego, co widzę, tylko po klacie to weszło, tak? Mhm. No dobrze.